Tak. Ej, rzućmy na śnieg i skaczmy tam aż na kropki.
Dzień dobry, witam wszystkich. Przyszłam was się zapytać, jak wam się podobał biwak?
Super. Bardzo fajnie, pada śnieg, idę na pole.
Tak?
Idziemy oglądać bałwana.
A co jeszcze powiecie?
Że jest super.
Naprawdę? To fajnie.
Za dziesięć minut mamy śniadanie.
A, no to super. Dobrze, to dziękuję wam bardzo. Pa, pa.
Oni mi mówili, że jak się tego, jak jesteś mocny w jakiejś dziedzinie czy coś, to żebyś rozszerzył swoją wiedzę. Tak więc powstało Master. Nie.
Mam nieodpowiednie buty.
Ja również. Dobra.
Tak, trochę.
O, Natalia. Dobra, będzie.
Voila, jestem bucik.
Wait.
I chodzimy po w butach. Ale, ale wiesz, stoimy na rękach i idziemy.
Wait.
Raz, dwa.
Baczność. Zastęp, zastępami meldować. Spocznij.
Baczność. Czuwaj druhu oboźny, druh Mikołaj Broniowski melduje zastęp przemoknięte sandały na apelu stan y, cztery minus jeden, ob, y, nieobecny usprawiedliwiony.
Spocznij.
Czuwaj druh oboźny, druh Krzysztof Maciej melduje zastęp rowerem samochodem na apelu porannym. Stan cztery plus jeden, nieobecny usprawiedliwiona.
Czuwaj druhu oboźny, druh Nanak melduje zastęp y, tęczowe walizki na zbiórce. Stan trzy.
Czuły druhu oboźny, druhna Natalia Szręk melduje zastęp przygodowy raj na apelu. Stan pięć.
Raport wstąp. Spocznij. Baczność na wprost do raportu bacz. Czuwaj druhu komendancie, Ćwik Bartłomiej Marek melduje biwak szkoleniowy na biwaku kończącym biwak szkoleniowy. Stan szesnaście plus dwa, nie, dwu, dwójka nieobecnych usprawiedliwionych.
Druhny i druhowie, czuwaj!
Czuwaj! Spocznij.
Dobra, słuchajcie, myślę teraz, żeście się nauczyli. Także spotykamy się prawdopodobnie w sobotę. E, pytajcie drużynowych, bo my na grupie e, funkcyjnych, na, takie, na takim forum, pewnie niektórzy z Was mają tam dostęp i mogą to czytać. E, będziemy informowali o tym, że robimy to w jakimś tam najbliższym, dogodnym terminie. Myślę, że się wiele nauczyli. Myślę, że nie przerosła Was ta wiedza, która tutaj do Was, nie wiem, wpłynęła od naszych instruktorów, prowadzących. E, jakieś takie wnioski, przemyślenia sobie po tym kursie, nie wiem, przyswoicie i ja miałem do Was jedną prośbę. Gdybyście mieli jakieś uwagi, co jeszcze Wam przyjdzie do głowy, że nie wiecie,